NIE MÓW ZAWSZE! I'm sorry. Albo jak niektórzy jeszcze mówią z tym okropnym Y na końcu. I'm sorry my friend. Bo to nudne i oklepane. Rozszerzaj swoje słownictwo. Dam ci trzy inne zwroty, które też są spoko. Zwrot numer jeden. My bad. My bad. My bad. Ale gdy Amerykanie mówią szybciej, to brzmi to też tak. My bad. My bad. Jest to bardzo luźny, popularny amerykański zwrot. Oczywiście nieformalny. Używamy go na przykład wtedy, kiedy popełnimy jakiś taki drobny błąd. Jakiś taki mały drobiazg. Na przykład, nie wiem, no, literówkę walniemy, albo na przykład wejdziemy komuś w słowo. Wiecie, to ma taki bardzo luźny ton. To takie, oj, moja wina, sorry, nie? Zwrot numer dwa: My apologies. My apologies for. My apologies. Ten zwrot z kolei jest formalny i elegancki, taki wiecie, profesjonalny. Używamy tego, gdy chcemy brzmieć grzecznie i poważnie, Na przykład w pracy, przy obsłudze klienta, w sytuacjach biznesowych, no i w oficjalnych mailach. Nie używaj tego w takiej luźnej rozmowie, no bo brzmi sztywno. I zwrot numer 3: I messed up. I messed up. To inaczej szczere przyznanie się do błędu często większego. Podkreśla twoją pomyłkę. Zawaliłeś coś, zrobiłeś źle. Używamy wtedy, kiedy chcemy okazać skruchę. Na przykład powiedzieliśmy coś niewłaściwego, tak? Lub zawaliliśmy jakąś robotę. Bardzo dobrze pasuje w rozmowach osobistych, takich wiecie, emocjonalnych na przykład, nie? Ale również w pracy z zespołem, w sytuacjach, kiedy szczerość jest wymagana. Wpadaj tutaj do mnie na stronę. Znajdziesz tam Ibuka e i nie tylko który raz na zawsze rozwiąże wszystkie Twoje problemy z językiem angielskim, szczególnie z gramatyką i z myśleniem w kontekście. Lub kliknij w link przypięty do opisu mojego profilu.